Witaję na kanale 24. Lekcja polska początkowa. W czym zadawać najpopularniejsze pytania? Otóż jedziemy. Lekcja numer 24a. Dlaczego jedno słowo? Pan albo pani się pyta. Dlaczego? Albo czemu Tutaj też może być czemu. E, pan czy pani się pyta? Dalej, co ja mam teraz zrobić? Z co ja mają teraz zrobić? Czy zaraz zrobić? Co ja mam teraz zrobić? Gdzie mam to poskładać? Gdzie ja mam to poskładać? Gdzie mam to popakować? Gdzie mam to? poszukać i tak dalej o nie ja ma to popakować czy poszukać gdzieś coś takiego tak dokąd jedziemy dokąd jedziemy dokąd idziemy dokąd zamierzamy to, kuda idę, kuda idęm i, i kuda zbierajemy się. zamierzamy tak jakby. po co idziemy po co idziemy po co jedziemy po co, jedziemy? Po co, jedziemy? E, po co to robimy o По що йдемо по це є? По що їдемо по що Тут. І по що робимо? Для чого робимо. Далі. Чого шукаємо? Чого шукаємо, або кого шукаємо? Чого або кого шукаємо? Kogo pan się pytał? Kogo pan się oto pytał? Kogo pan pytał się proce? Dalej, kogo pani się pytała? Albo kogo pani się oto pytała? Kogo pani pytała się, czy kogo pani proce pytała się, tak? Пан робив? Пан робив що пан robił? Co pan robił do tej поy? Co pan robił? Czy що Pani robiła? Co Pani robiła? Дякую, кланююся. Запрошую до довшої лекції. Прошу підписатися. В довшій лекції будуть усні відповіді на всі ці питання. І я думаю, що там буде багато більше питань і відповідів. Кланюся.